Dzisiaj u nas obchodzimy Światowy Dzień Książki, który jest jutro. Z czego powstaje książka? Książka powstaje z papieru, a papier robi się z drzewa. Drzewa rosną w lesie i dlatego teraz pomówimy o lesie. Wczoraj odbyła się konferencja naukowa zatytułowana Społeczny wymiar lasów, organizowana przez Lasy Państwowe oraz Uniwersytet Warszawski. Niech i ja w trybie post factum wezmę w niej udział. Odpowiedzmy sobie najpierw na pytanie, z czego składa się las. Las składa się z drzewostanu i tego, co w nim jest, a to runo, a to jagoda, a to worek foliowy czy malownicze dzikie wysypisko, na którym można znaleźć wiele interesujących rzeczy. Oczywiście, jeżeli kogoś interesują dziurawe garnki, potłuczone szkło czy stare muszle klozetowe. W lesie także fruwają ptaszki i konarki śpiewające w tonacji cis, a ich śpiew zostanie wydany na długogrającej płycie paździerzowej. Las ma bardzo duży wymiar społeczny. Im większy wymiar lasu, tym większy wymiar społeczny las posiada. W lasach bowiem jest bardzo dużo gałęzi gospodarki. Drwalstwo, zbieractwo, kłusownictwo, bimbrownictwo, włóczęgostwo, w których to gałęziach liczne rzesze znajdują zatrudnienie. Na przykład krawiec może się zaszyć w lesie. Las ma także bogate znaczenie edukacyjne, gdyż znajdują się tam szkółki, tylko nie wolno do nich chodzić, o czym informują okolicznościowe tabliczki informacyjne. Taka jest ich rola, tych tabliczek. Najważniejszą jednak społecznie i tak patriotycznie ważną rolą lasu jest udzielanie schronienia partyzantom na wypadek wojny lub okolicznej ludności na wypadek obławy na partyzantów oraz na wszelki wypadek. Tak, las jest jak księga. Tak zgrabnie wymyśliłem. Jeszcze muszę wymyślić dlaczego.